Wczoraj wieczorem wysłałem do mojego klienta ostatnie 3 CV. Łącznie jest ich 20 na 10 stanowisk pracy. Wszystkie CV osób, które mają poczwórne odpisy na PFRON. Jest to kolejne 10 osób, bo poprzednie 10 osób rekrutowałem w roku 2024. Jest to olbrzymia spółka komunalna, fantastyczny pracodawca. Tam można pracować do emerytury w bardzo miłej atmosferze. Tak donoszą mi osoby niepełnosprawne, które już tam pracują. Każdemu życzę takiego pracodawcy. Słuchajcie, możecie się czasami zdziwić, że ja nie umieszczam tych ogłoszeń rekrutacyjnych na różnych portalach. Nie mam takiej potrzeby. Ja rekrutuję wśród osób, które przysłały mi już wcześniej swoje zaświadczenie o schorzeniu szczególnym, CV i orzeczenie. I to jest moja baza danych. Wczoraj odezwałem się do osób, które przesłały mi swoje CV wiele, wiele miesięcy temu, były zdziwione, dziękowały mi. Warto być w mojej bazie danych. Nieważne, czy pracujesz już u jakiegoś pracodawcy, bo jest wielu pracodawców, u których możesz pracować w elastycznym, masz elastyczny czas pracy, w zadaniowym systemie pracy. I możesz pracować na dwóch etatach. Nie ma to dla wielu pracodawców żadnego znaczenia. A może być tak, że wybierzesz lepszego pracodawcę, pracujesz na dwóch etatach, a później wybierzesz tam, gdzie ci jest lepiej, gdzie atmosfera pracy jest przyjemniejsza. Tak więc warto mnie obserwować, warto wysyłać CV na zeronapfron@gmail.com. Zresztą odwiedzajcie moją stronę internetową, odwiedzajcie mój kanał na TikToku, na YouTubie. Zawsze prowadzę live'y w dni powszednie o godzinie 11. Nie tylko na temat aktywizacji osób z niepełnosprawnościami. Możecie tam otrzymać mnóstwo darmowej wiedzy ode mnie i od wielu specjalistów niepełnosprawnych, którzy tam są. Tam zazwyczaj jest ponad 100 osób bierze udział w live'ach o godzinie 11 w dni powszedniej. Nie pytajcie mnie, te 20 CV poleciało do klienta, będą się z wami kontaktować, nie wiem, kogo wybiorą.
Przesłałem CV, czekajcie na telefon. Warto być w mojej bazie danych. I jeszcze jedna taka refleksja. Chyba już odchodzą te czasy, że osoby z niepełnosprawnościami tylko się bierze dla odpisu. Na przykład do analizy danych. Dbajcie niepełnosprawni o swoje wykształcenie. PFRON dofinansowuje studia. Naprawdę, sypie pieniędzmi. Nie kończcie się takich studiów, żeby tylko skończyć studia, nie wiadomo, dla, jak to się mówi, studia dla towarzystwa. Bardzo są mile widziane studia techniczne, bo po studiach technicznych potrafisz łączyć kropki, potrafisz, no masz do czynienia z Excelem, dodawać, odejmować. To jest, uważam, w cenie. Udało mi się też zrekrutować dwóch informatyków, wysłać CV z poczwórnymi odpisami na PFRON. Czyli słuchajcie, no, pole wyboru jest zawężone tylko do osób z niepełnosprawnościami i tylko z poczwórnymi odpisami na PFRON. Kształćcie się, odwiedzajcie mnie i obserwujcie. Jeszcze raz mówię, bardzo często nie będę wysyłał żadnych swoich ofert pracy na portale ogłoszeniowe czy na grupy facebookowe. Tak może być. Będę korzystał tylko i wyłącznie z zasobów, które są CV, które zostały do mnie przesłane. Jeszcze raz mówię, ZEROnaPFRON@gmail.com. No nawet pięknie się zrymowało. Zero na PFRON, Marcin Piechota pozdrawia wszystkich.